Siemano wszystkim! Dzisiaj witam was na pierwszym odcinku z KEJOJPem. Przywitaj się!
Siemanko, siemanko widzowie, siemano, zostawcie suba od razu wam mówię, bo jak nie zostawicie suba, bo to jest jego pierwszy odcinek, nie? Prawda?
O tak, jest to pierwszy odcinek na YouTube'a, kurde, no i co, widzę, przypominam, żebyście wbili do KEJOJPA, link do jego kanału macie w opisie, no bo wbijamy mu 5 milionów subów, już ci mało brakuje.
Dokładnie, gdzieś tam ze 100 subów, stary, brakuje, także wbijcie do mnie też i oczywiście Konewusi zostawcie suba, no bo to jest nowa osoba na kanale, w sensie ma nowy kanał, więc musicie mu zostawić suba. No i co, stary, napisałeś do mnie, że mam ci podobno jakieś mystery konto sprzedać, nie?
No. Spójrz, ile mam gemów, spójrz, ile mam gemów tylko.
O kurde, ej, to za ile ty chcesz te mystery konto, stary?
Za 500 milionów.
Ej, a to, Jezu, ja w ogóle nie wiem, czy się tak przygotowuję z tymi huge'ami, to będzie bolało. Ale w ogóle, od razu informuję, że jest 50 na 50, że ci się zwróci. Jak coś, możesz zostać oskamowany, może tam nic nie być, także bierzesz ryzyko.
Ej, to ja nie chcę.
Nie, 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 teraz już się nie wywiniesz.
No, ej, no kurde.
Dawaj mi trade'a. <laughs> Dawaj mi trade'a, raz, dwa.
Ej, to czemu wcześniej nie mówiłeś?
<laughs> A co ty sobie wyobrażasz?
Ej, no.
Że co, będę same profity każdemu dawał?
No, oglądałem u Ikamiego.
Zobaczymy, koło Fortuno. A właśnie, i Kami, no, i Kami też mnie prosił o mystery konto, no. Ale mu tam oddało, ja mu tam Titanica w ogóle rzuciłem, stary.
No. Ja pierdzielę, dobra, dobra.
Mu tam ładnie oddało.
Ryzykuję, zaryzykuję. Ale jak mnie oskamujesz, to cię banuję.
Dawaj tego.
Banuję cię.
<laughs> Tak jest, 500 milionów za darmo.
No, nie waż się nawet.
Tak jest.
Nie waż się nawet.
<laughs>
Dawaj mi konto, dawaj mi to konto.
Dobra, przejdzie? Przeszło, dobra, tak jest. Informuję, że tak szczerze, jest 5% szans na to, że ci odda. No i co, ja ci piszę pasy, sprawdź sobie Discorda, stary, i zaloguj się i obczaj sobie tamte konto.
No! Ale jakie 5%?
Ja uciekam, siemano, rozłączam się.
Jakie 5%? Dobra widzowie, pasy zadziałały, jakieś konto za 500 mymy, ja nie wiem w ogóle, co to znaczy. Ja pierdzielę, nie, on mnie na pewno oskamował. Dobra, walić to, wchodzimy, wchodzimy. Patrzymy, co będzie. Dobra. Ej, dobra, ej, jakieś budki tu są. Dwie te dobre versus zło. Ej, jakieś huge mi się załadowały. Ej, dobra, zaraz, zaraz spojrzymy na te huge. Jakaś wybuchowa budka, popcat, jakaś małpka. Ej, ale co to jest? Przecież ja zapłaciłem mu 500 milionów, a tu jest może z 2 miliony tutaj są. Dobra, może się zwróci, bo widzę jakieś dwa huge. Nie, nie, ej, on mi dał deskę Rudolfa. Nie. No co to jest za chłop w ogóle, no? Dobra. Co to za czarmy beznadziejne? Co to jest? Burza? Na pierwszym poziomie jakiś przypływ i prysznic TNT? Co to jest prysznic TNT, no? Ja pierdzielę. Dobra. Potki. Ej! Dobra, tu... Wow, ej, Titanic XP Potion, to jest 50 koła warte.
Ej, dobra, ej, to jest nie. Chłop mnie oskamował. Chłop mnie ewidentnie oskamował. Przecież, nie, no tutaj też jest 10 milionów gemów, no. Ja pierdzie... Ej, widzowie, to jest nic nie warte. Nie, to jest nic nie warte. Widzowie, wbijajcie na Discorda, do którego link macie w opisie, no bo tam was nikt na pewno nie oskamuje. Macie mega dobry serwer, na którym możecie sobie dużo rzeczy kupić, więc wbijajcie, link macie w opisie i tam macie pewność, że dostaniecie to, co kupowaliście bez żadnego skamu. No ale co? My przechodzimy dalej. Co to z... Nie. TNT, milion. TNT Crate, 4 nie. Zraszacz? Co to jest jakiś zraszacz, no? Szczęśliwy, podstawowy? Ja pierdzielę, no dobra, chociaż owocków mam, to zjem sobie trochę ich. Nie. Ej, no on mnie nie. Ten gift. Dobra, ej widzowie, otworzymy go potem. Ja pierdzielę, otworzymy go zaraz. Dobra, ale patrzymy dalej. Jakiś duży pakiet zaklęć, duży pakiet mikstur. Ej, to jest nic nie warte. 5 kluczy, jakiś młot uroku. Co to nie. Ej, on mnie na pewno oskamował. Ło. Ej, dobra. Ej, to się już zwróciło. Ej, ja nie. Ej, ja zaraz do niego piszę. Ja zaraz będę do niego pisać. Ej, to nie, ej, naprawdę to się już zwróciło. Tu jest 900 milionów w tych dwóch enchantach. Ej, ja byłem pewny, że on mnie oskamował. Dobra, patrzymy jajka. Co? Ej, dobra, otwieramy to zaraz. Widzowie, musicie zostać do końca i my to otwieramy. Ja pierdzielę, ale co? Chyba przechodzimy do najważniejszego. Dobra, dzwonię jeszcze szybko do niego. Halo, jesteś?
Halo, halo, jestem, co tam, co tam, co tam, jak się?
Ej, ja myślałem, że ty mnie oskamujesz, chłopie, a tutaj jakieś dwa enchanty?
A sprawdziłeś, stary, już huge, czy nie?
I ja widziałem, że są dwa. To coś tam jeszcze jest?
A no, tam zero huge, stary, nawet nie sprawdzę, nie ma co. Po prostu zostaw mi te pasy do konta, które ci dałem i nawet nie patrz tam na tych huge, bo to szkoda patrzeć, stary, serio.
Nie, ja patrzę, ja patrzę. Co? Co to jest?
<laughs> Podoba ci się?
Co ty, chłopie, zrobiłeś?
<laughs> Akurat powiem ci, stary, że kupiłem sobie na twoim DC huge po taniości, no i postanowiłem, że troszeczkę ci ich włożę, bo serio masz naprawdę dobre ceny, no to postanowiłem, że też troszeczkę ich włożę, tych huge, których sobie od ciebie kupiłem.
Ja pierdzielę.
Ej, no ty jesteś nienormalny.
<laughs> A patrzyłeś na jajka, stary, czy nie?
Ja widziałem.
Patrzyłeś, jakie tam są jajka?
Widziałem.
No. Ale wiesz, jakie jaja by były, jakby ci Titanic w ogóle poleciał i ja nie mogę.
Ale stary, na to jest duża szansa, 0,25%.
No ale tu są ogromne, szczerze, tu są o wiele większe szanse niż w normalnym ekskluzyw jajku. Mi się wydaje, tutaj to w ogóle to się bardziej opłaca niż kupowanie tych normalnych ekskluzywnych jajek. Bo, nie wiem, za ekskluzyw wydasz 100 milionów, a masz 5 razy więcej szans na trafienie Titanica. Więc nie wiem, według mnie te jajka to są najlepsze jajka, jakie możesz sobie kupić, nie?
Ej, ej, ale te huge, Enchanted Deer, Huge Cupid Corgi, złoty, Huge Evolved Hellrock, jakiś ogromny mops, ten Robber Pack, Hellrock złoty, huge, wow, podpisany przez Shiro Bacho.
<laughs> A, żeś przeczytał.
Nawet nie wiem, kto to jest.
<laughs>
No bo ja nie umiem czytać, ja się dopiero uczę.
Aha, no ej, ty nie zdałeś chyba 5 razy, nie?
No nie, no nie zdałem, no nie zdałem.
Zarówki.
I huge husky.
<laughs> Dobra, stary.
Ej.
Dobra, nie przedłużaj mi tutaj, tylko otwórz te jajka, bo ja chcę zobaczyć, jak ty trafiasz Titanica. Więc tutaj mi nawet nie gadaj.
Ale to ja najpierw wam powiem, widzowie, że ja wam rozdam te ekskluzywy, które tutaj są. No macie mega dużo ekskluzywów i to mega fajnych. No na spokojnie tutaj z 30-40 milionów wartości. No więc wbijajcie na Discorda, tam będzie to wszystko rozdane. Dobra, a my co? Myślisz, że to jest pora?
Wydaje mi się, że to jest ten moment, stary, żeby wydropić pierwszego Titanica w życiu.
Ej, dobra, dobra, otwieram to. Ale pewnie z moim szczęściem to nawet huge z tego nie poleci. Gdzie ono jest?
Łapkę zostaw! Łapkę zostaw, raz, dwa i suba!
Łapka, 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 łapka i huge.
Rośnie, rośnie! A, rośnie, rośnie!
Szyb. Bardziej, bardziej, bardziej. No nie!
O nie!
Co to jest? Co to jest?
Co to jest za jakiś grzybek w ogóle? Ja nie mogę!
To jesteś ty! To jesteś ty!
A co? Nie, nie denerwuj mnie, daję ci półtorej B, ponad półtorej B, nie denerwuj mnie.
Patrz, jaka liczba!
Sprawdź sobie w ogóle. <laughs> Sprawdź sobie w ogóle, stary, ile rapu tam masz, bo ja tak szczerze nawet nie sprawdzałem.
No nie mam jak, no przecież zablokowane mam.
A tu tam możesz sobie zhakować, stary. O tam, widzisz? Może sobie dojrzysz, czy nie zobaczysz.
2,5 biliona. Ja
Ja nie mogę, ja przestrzeliłem o bilion, ja ci miałem dać bilion mniej. Ja nie mogę.
<laughs> Chłopie, teraz to ja cię skamowałem.
Oddawaj mi bilion.
Teraz to ja cię skamowałem, chłopie.
<laughs>
Ja to sobie przesyłam. Dobra, ja kończę z tobą rozmowę. Kończę z tobą rozmowę.
Nie, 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 czekaj, nie kończ, nie kończ.
Tak. Tak, kończ.
Widzowie, to będzie koniec odcinka na dzisiaj. Konewka kończy odcinek, także co? Wbijcie na jego DC, pewnie tam jakiś konkurs zrobi, jak zawsze, bo robi mocne konkursy, serio. To by było na tyle, także ja uciekam.
O, robię.
Siemanu!
No elo, widzowie, ja też was chcę pożegnać. No i co? Dziękuję bardzo każdemu, kto obejrzał to do końca. No i co? Zostawcie łapkę i subika za więcej takich odcinków. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Narka!